Jo, siemanko, z tej strony Witiso7, a w dzisiejszym odcineczku zagramy sobie w grę Zostań Huraganem, tak po polsku jest, bo ja mam przetłumaczenie na polski. Dobra, okej, to co, musimy jeść, no. Dobra, czyli mamy level drugi, to jest level ósmy, czyli tego jeść nie możemy, czyli możemy dopiero jeść tylko drzewa, okej, rozumiem, rozumiem, teraz domy możemy również wciągać, tu, co to pipczy? Jakiś samochód. Pa, tu jeszcze wszystko żremy. Pa. Tamten ma 2000 któryś, tam jest taki wielki. Pip! Tu parasole jakieś, tu coś, tu jakieś te znowu wiatraki. Wszystko tu żremy. Co nam na drodze stanie? Znowu coś pipczy. Dobra, tu wszystko jemy. Tu też. Czekaj, czy tu jest jakiś limit jedzenia tego, czy nie? Mi się wydaje, że chyba nie. Pip! Pa, tu wszystkie budynki, cyk, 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 tu drzewa, tu też znowu te budynki wszystkie. Tam są jeszcze jakieś 600 level, 600 level, teraz 800. Pip, pip, pip. Za chwilę co tutaj coś pipczy. Coś tu trąbi. Tu 700 level. Za 700 level, o to mi chodziło, dobra, dobra. Pip. Nie, nie, zostaw mnie. Zostaw mnie. Tu można jeść? Się nawzajem? Tam jest VIP arena. Dlatego ja tam nie mogę wejść. No, czy dla... Nie chodzi dlatego, ja nawet nie próbowałem to wejść. A może ty mnie zostawisz, co, kolego? No. Ale ja nie wiem, czy tu się... Czy ja bym mógł go zjeść? Nie. Dobra. On mi wszystko zżera. On mi zaraz wszystko zje. Pip. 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 Czekaj, ja zaraz może go dogonię, tylko spróbuj. Zostaw mnie, ty! Kolego, tobie się coś nie pomyliło? Kolego. Chyba mu się coś pomyliło, już uciekaj. Dobra. Okej. Okej, tu jeszcze na wodzie coś mamy? Jakieś wiatraki? Tu coś? Mamy free gemsy jakieś? Tu 100% shift. O, tu możemy zasuwać, pa, mamy staminę. Ja nawet nie wiedziałem. Dobra, teraz to może... Pa! A, ochronę, czyli można się jeść. Dobra. Typa, ja tego zjem. <clears throat> Co jest? Faktycznie. Pa, tego teraz. Pa. Cyk, patrz!
Pa, teraz tego zjemy. O, jaki jestem wielki. Cyk. Nie, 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 nie. Ja nic tu nie zrobiłem. Proszę mnie zostawić. Przecież to jest jakiś gigant. Na pół mapy. Zostaw mnie. Zostaw mnie. To za krowy. Zostaw mnie. Proszę o mnie zostawienie. On mnie będzie teraz gonił przez całą mapę. Dobra, ja na niego nie wnikam. I tak, prędzej czy później to on mnie zeżre. Pa. Zostaw mnie, typie. Co ty do mnie masz? Tego 20 tysięcy chcę zjeść. Ja. Pa, ja go gonię. Nie. Pa, zjem go. Pa. Cyk. Kurde! Zjadł mnie? Free. A to jest... A to ja jestem takiej samej wielkości aktualnie, dobra. Teraz nie mogę się mu dać zjeść. Bo jak on mnie zje, ile ja mam diamentów? 65. Razy 2 i nuke everyone, to ja bym był największy. Kurde no. Chciałbym to. A tu się diamenty zdobywa za jedzenie, okej. Ja to będę musiał kupić. Ja to chcę kupić nawet, wam powiem. Ja to chcę kupić. Jeżeli mnie słyszeliście tak trochę dziwnie, to ja miałem mikrofon przy buzi tak ten, więc teraz oddaliłem, więc możliwe, że słyszycie mnie troszkę lepiej. Ja trochę sobie przyciszę. Czy on mnie znowu goni? On mnie goni. On mnie po raz kolejny chce zjeść. I po raz kolejny możliwe, że mu się to uda. Zostaw mnie, ty gnoju! Zostaw mnie! Nie, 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 nie! Nie! Nie, no i muszę od nowa. Dobra, od początku. Kurde, no zjadł mnie, no co za typek. Dobra, mamy tu jakieś prezenty? Nie. Dobrze, że teraz ja zbieram na to. I będzie nuke everyone. I wszystko. 40 level do jedzenia tego. Tu mamy jakieś mini budynki.
Wtedy to ja wszystko naraz jadłem, teraz to ja muszę... O. Tu tak po kolei wszystko. Cyk, cyk. Pak, pam. Tutaj jeszcze mamy coś. Nie wiem, tu jakieś 40, tu mamy jakieś ten. Tu 300 level, też bym chciał go zjeść. Kurde. Dobra. Tysięczny. No on cały czas jeździ i każdego... Patrz! Wyszedł z gry. Dawaj mi go. Dobra. Jeszcze troszkę mi brakuje, żeby każdego. Ale teraz się zastanawiam, czy ja ten level dostanę, czy ja tego... Znaczy level, no. Czy ja od wszystkich dostanę ten level, który oni mieli, czy nie? Się wydaje, że chyba niestety nie. Niestety nie. O tak powiem. Dobra, dobra. Dobra, dobra. Tu coś jemy, tu jeszcze są jakieś itemy. Oczywiście wbijajcie na mojego Discorda, wbijajcie, subskrybujcie i tak dalej. Link macie w opisie. Dobra, tu jeszcze jakieś rzeczy jemy, tu, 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 tutaj. O, tu są, pa, jakie te, dobra. O, pa. Chodź tu. Dobra. Zjedzony. Dobra. Dobra, mamy kategorię drugą już. Dobra. Nie jesteśmy najwięksi, bo tamten jest największy. Ja jem. Ja jem wszystko, co jest na drodze. Żeby tylko tamtego przegonić i tamtego zjeść. Patrz, ja go dogonię. No może nie, jednak nie. Tu go je, tu. Jemy wszystko. Nie no, będzie ciężko go dogonić. Tu pa ile rzeczy. Dawaj go! Kurde, no uciekł. Tu też jakieś rzeczy. Te, pa! Już niewiele nam brakuje. Tak naprawdę. Tu pa, 122 już mamy. Jeszcze troszkę. Ja już powoli się w jego stronę tam będę zbliżał, nie no, żartuję. Bo jeszcze mi dużo do niego brakuje. Czy ja bym tego chciał zjeść.
Kurde. No on mi cały czas ucieka. Nie wiem, czy to chodzi o to, że on jest mniejszy, on jest szybszy, czy jak? Nie. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Nie. To on ma więcej? Zostaw. Dwa. I? Zjadłem go! Jest! Kategoria trzecia. A, typeks! No, było mnie nie gonić. No i teraz pa, no i ja jestem tu, dominuję, tu ja wszystko jem, tu jestem największy, jestem królem tych wszystkich innych huraganów. Lecimy po 100 tysięcy. To jest cel odcineczka dzisiaj. Tak naprawdę, że tak powiem. Tu, tutaj. Co to było? Co ja, samolot zeżarłem? Nie wiem. Ale te dźwięki, jak ja zjadam, te pim! O, słyszycie? Takie jakbym coś stawiał w Minecrafcie, jakiś blok. To jest takie satysfakcjonujące. Dobra, ja zaraz, zaraz będzie mnie na to stać. Ja to przetestuję sobie. Jak najbardziej. Tu coś jeszcze jest. Co to się... No. Albo dwa razy nie. Na dwa razy już mnie w sumie stać. Ale nie, kupię chyba Nuke Everyone. To będzie fajniejsze. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jeszcze 15. Jeszcze 15. Jeszcze 15. Co ja? Nie, już 13 tylko jeszcze. 12. 11. 10. 9. Ja będę tak powolutku odliczał. No chodź. 8. Ding, dragon, dragon. Jak go zjem, będę miał 100 tysięcy. Patrz, 5. No nie uciekaj tak daleko mi. Nie masz szans. Nie uciekniesz. Nie masz szans. Nie uda ci się. Nie uda ci się! Nie uda ci się. Pa! Jeszcze dwa. Pa, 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 pa. Najpierw go zjem. Nie. Co za typ? Nie, ja wezmę nuke. Nie, najpierw go zjem, bo ja nie wiem, czy ja dostanę od... Dobra. Aha. A tu za klejnoty można kupywać. No mam.
Czekaj, shop. Dobra, a tu. Boat. Nuke. <laughs> Dobra. Patrz! Pum! Ale ja ich wszystkich nie dostałem. Ale dobra tam. Tu jest jakaś wyspa, ją całą sobie zjem. Do pustki aż. O. Tutaj, tutaj. Opa. Tu ile? Kategoria czwarta. Dobra, jeżeli odcinek wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, bo to był taki odcinek na szybko. Wbijajcie na Discorda, na razie dzięki, cześć.